Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak zostać czarownicą, albo jak przestać kochać Justina Biebera lub innego typa, którego kochacie tylko dlatego, że kochają go tysiące innych dziewczyn, albo jak denerwować ludzi w windzie, to jest to odcinek dla was. Zapraszam was na dziesięć absurdalnych poradników ze strony WikiHow. Dla tych, co nie wiedzą, WikiHow jest to działający od dwa tysiące piątego roku serwis typu Wikipedia, z tym, że w swoich zbiorach zawiera wyłącznie poradniki jak coś zrobić. Przy czym coś znaczy tutaj dosłownie wszystko. Bo wierzcie mi, wystarczy, że o czymś pomyślicie i na pewno to tam znajdziecie. Numer dziesięć. Jeśli oglądaliście pięćdziesiąt twarzy Greya i pamiętacie, jak podczas pierwszego spotkania Anastazja seksownie i niezwykle naturalnie przegryzała swoją wargę, poradnik jak uwodzicielsko przygryzać usta jest zdecydowanie dla niej. WikiHow mówi nam w nim na przykład, aby nawiązać z kimś kontakt wzrokowy, przygryźć zębami wargi, obniżyć subtelnie rzęsy i zrobić tak zwane trójkątne spojrzenie, czyli spojrzeć na jedno oko naszego wybranka, potem na drugie, a następnie na wargi. I czy to ma naprawdę pomóc? Nie będzie raczej wyglądać, jakbyście dokładnie go badały, aby sprawdzić, czy dobrze umył twarz? Numer dziewięć. Podoba Ci się jakiś aktor, piosenkarz lub Justin Bieber? Może jakaś inna sławna osoba, youtuber, z którymi wiesz, że i tak nie masz szans na związek, co najwyżej na wizualizację związku, jednak wzdychanie do nich co wieczór jest coraz bardziej dołujące. Poradnik pod tytułem Jak przestać kochać osobę, której nigdy nie poznasz, może Wam pomóc. Jedną z porad jest na przykład naładowanie sobie do rozkładu dnia jak najwięcej zajęć, aby nie mieć czasu na myślenie o tej osobie. Możecie na przykład zacząć liczyć ziarenka piasku na pustyni, albo włosy Justina Biebera, które zakupiliście w pęczku na licytacji za trzysta dolarów. O nie, znowu to samo. Numer osiem. Chciałbyś zmienić się we wróżkę, albo zostać czarodziejem niczym Harry Potter i rzucać zaklęcia, w tym zaklęcia miłosne? WikiHow również do tego ma poradnik. Po pierwsze, bądź świadomy zagrożeń. Zaklęcie, źle wypowiedziane, może zakończyć się śmiercią. Po drugie, jak wierzą czarownice, zaklęcia są nieetyczne, a zatem mogą wrócić do was z taką samą siłą, z jaką posłałyście je na kogoś. Ale skoro już to wiecie i nadal was to nie rusza, czas na artefakty. Potrzebujecie słoika, lalki voodoo, wyglądającej jak ofiara oraz gwoździ. To, co musicie zrobić, to włożyć lalkę do słoika, wbić w nią gwoździe, zakleić słoik i schować gdzieś do ciemnego miejsca. Gdy już to zrobisz, obrażaj ofiarę, a następnie stłucz słoik i posprzątaj, bo nawet przy magii ważna jest czystość. Natomiast jeśli chcesz rzucić zaklęcie miłosne, WikiHow poleca między innymi porządnie wyszorować kibel. Cała łazienka musi lśnić, a następnie wziąć gorącą kąpiel ze świecami i napisać coś w rodzaju listu miłosnego do tej osoby. Hmm, jeśli to wystarczy, aby uznać kogoś za czarownicę, to by wyjaśniało, dlaczego tyle kobiet w średniowieczu spalono na stosie.
Numer siedem. Ten poradnik rozwalił mnie totalnie, czyli jak uciec z domu i zamieszkać na ulicy jako nastolatek. Tak, to nie żart. Już nie wiem, co jest lepsze. Poradniki jak rzucać zaklęcia, czy radzenie nieszczęśliwym nastolatkom jak żyć pod mostem. WikiHow radzi między innymi, aby zastanowić się, o co mogliby nas pytać nieznajomi na ulicy, a następnie ustalić dobre odpowiedzi. Dobrą radą może być też zmiana karty SIM w telefonie oraz nie zabieranie ze sobą karty kredytowej rodziców, ponieważ łatwo będzie można was namierzyć. Czy też chodzenie do kościoła lub bibliotek, by się trochę ogrzać. Przynajmniej dopóki nie zaczęliście jeszcze śmierdzieć jak typowy bej i was nie wyganiają. Ostatni punkt z poradnika to ostrzeżenie, że ucieczka z domu może naprawdę zrujnować wasze życie. Tak więc lepiej się zastanówcie, czy fakt, że wasza mama nie akceptuje waszego nowego chłopaka, to wystarczający powód, aby to uczynić. Numer sześć. A teraz coś, co na pewno przydałoby się Nicole Kidman, bo udawanie, że nie jest reptilianem, trochę średnio jej wychodzi. Oto poradnik jak klaskać, który wbrew pozorom nie jest taki głupi. Przedstawia on różne rodzaje klaskania, na przykład klaskanie po królewsku dwoma palcami oraz bardziej niż technikę jak uderzać ręką o rękę, przedstawia on zasady savoir-vivre'u podczas klaskania na różnych okazjach, na przykład na balecie lub na koncercie. Numer pięć. Jeżeli ludzie cię już męczą i denerwują, albo chciałbyś zrobić finansowy przekręt życia i potrzebujesz zniknąć z tego świata, i w tym WikiHow może ci pomóc. Przede wszystkim przestań używać czegokolwiek, co mogłoby cię zdradzić. Telefon, komputer i inne. Jeżeli jeszcze się nie rozmyśliłeś, to zerwij kontakt ze wszystkim, napisz list pożegnalny, w którym wspomnisz, że popełniłeś samobójstwo i wyjedź jak najdalej ze swojej miejscowości, gdzie nikt cię nie pozna. Wyrób sobie fałszywe dokumenty, zmień tożsamość, zacznij życie od nowa, ale lepiej nie wychylaj się za bardzo. Zostanie światowym celebrytą i pokazywanie twarzy w telewizji może być trochę ryzykowne, jeśli zalegasz z milionami podatków w kraju, który dopiero co porzuciłeś. Numer cztery. Jeśli myślicie, że jesteście inni niż wszyscy, różnicie się od innych osób w waszym wieku, krótko mówiąc, odstajecie od reszty, ten poradnik pomoże wam spełnić standardy typowego nastolatka dwudziestego pierwszego wieku. Poradnik pod tytułem Jak denerwować swoich rodziców i przyjaciół. Strona WikiHow radzi nam między innymi, aby ich ignorować, śpiewać im nad uchem piosenki, których nie lubią, zadawać głupie pytania typu jak działa układ rozrodczy kaczki, albo prawić naprawdę miłe komplementy, które następnie kończyć będziesz słowami lol, tylko żartowałem. Numer trzy. Poszedłeś dwudziestego pierwszego marca na wagary i boisz się poprosić mamę o usprawiedliwienie? Albo nie chcesz iść na W F, ale w przeciwieństwie do tłuszczu na brzuchu, którego się wstydzisz, nie ma zwolnienia z zajęć? Dzięki temu poradnikowi możesz bez problemu podrobić podpis swojego rodzica bądź innej osoby. Oto co należy zrobić. Wybierz rodzica, po czym poproś go jakimś podstępem o podpisanie czegoś, na przykład zgody na pójście do kina. Następnie ćwicz, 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 praktykuj swój nowy podpis, a kiedy osiągniesz poziom mistrzowski, podpisz sobie to, co chciałeś. Na przykład zgodę na aborcję dziecka do osiemnastego roku życia, czyli siebie samego. Tylko nie zapomnij po wszystkim ukryć swoich marnych prób podpisu. Numer dwa. Leniwce są dzisiaj bardzo popularne. Większość z nas, chcąc nie chcąc, na pewno się z nimi utożsamia, Szczególnie rano, kiedy trzeba wstać i pełnić swoje obowiązki. Poradnik jak zostać wielbicielem leniwca może być dla nas w sam raz. Strona WikiHow radzi nam, aby na przykład często oglądać z nimi filmiki na YouTubie, sprawić sobie gadżety z leniwcem, na przykład koszulkę czy maskotkę, nauczyć się go rysować oraz często o nim rozmawiać z przyjaciółmi. Jeśli spełniliście te wszystkie kroki, nie pozostaje wam nic innego niż zakup własnego leniwca. Prawdziwego, najbardziej leniwego ze wszystkich. Ale czy to w ogóle legalne w Polsce? Jeśli ktoś się orientuje, to bardzo proszę o komentarz, bo właśnie uświadomiłem sobie, że przydałby mi się taki kompan, który dopingowałby mnie przy porannym niewstawaniu z łóżka. Numer jeden. Chcesz być wielkim śmieszkiem i zacząć denerwować ludzi w windzie? Nawet na to znajdzie się poradnik. Najlepsze propozycje z WikiHow to chyba te. Za każdym razem, gdy winda się zatrzyma, wydawaj z siebie dźwięk ding albo inne. Gadaj do siebie w lustrze, oczywiście przy innych. Tańcz do muzyki w windzie lub najlepsze ze wszystkich, rozmawiaj z ludźmi. Tak, bo nic dzisiaj ludzi nie denerwuje bardziej niż inny człowiek, który raczył się do nich odezwać. Jeśli szukacie pomysłu, jak zacząć taką rozmowę, możecie zacząć tekstem: pewnie zastanawiacie się, dlaczego was tu wszystkich zebrałem. Okej, trochę niezręcznie. I w ten sposób kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie, między innymi dziesięć najdziwniejszych noclegów w ramach usługi Airbnb. Tradycyjnie nowych widzów zapraszam do zobaczenia moich innych kanałów, które prowadzę na YouTube, kanał z animacjami i z wyznaniami. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro. Cześć!